Przede wszystkim ważne jest w tej wystawie, żeby odbyć podróż po budynku, to znaczy, że ta historia warszawskiej ulicy wymaga też poruszania się po tym historycznym e, domu handlowym, domu meblowym Emilia. Więc e, jakby tutaj się nakładają na siebie dwie jakieś, dwa założenia, że wystawa jest bardzo rozłożona przestrzennie w Emilce, no i rzeczywiście prezentuje historię reklamy zewnętrznej od dziewiętnastego wieku do dziś.
Bardzo wiele ciekawych projektów reklamowych skupionych zwłaszcza na Warszawie, często niezrealizowanych neonów, wizja miasta, w którym propaganda mieszała się z reklamą, dzieje przełomów, czyli jak zmieniał się wygląd warszawskich ulic u progu wczesnego kapitalizmu.
Bardzo podoba mi się pomysł zebrania różnych rodzajów reklamy w jednym miejscu i to, że w końcu istnieje możliwość porównania, może nawet nie tyle porównania, ile, ile samego takiego przejścia przez, przez reklamę przez dość długi czas de facto i przez to, że możemy obejrzeć tutaj neony, outdoor, a także prawdziwe telewizory z lat siedemdziesiątych.
Bogaty program wydarzeń towarzyszących, wykłady, spotkania tutaj na dole w audytorium, wiele filmów i ogólnie tego, czym żyła Warszawa wizualnie przez, no można powiedzieć, z grubsza sto pięćdziesiąt lat. Także zapraszam.